Hej guys, z tej strony itesim i witam was w kolejnym wspaniałym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie mały challenge i będziemy budować tylko i wyłącznie z legendarnych bloków, więc ja mam nadzieję, że zostawiliście już lajka, a jeśli nie, to szybko lajkujcie! Dawać! A my lecimy na arenkę bez przedłużania. Gdzie to jest? O, tutaj. Lecimy! No i jesteśmy na arence, dobra, wybieramy sobie szybko temat. Pokaz talentu. Wow, pokaz talentu może być mega, ale kurde, to będzie ciężko wybudować strasznie właśnie. Jeśli będziemy mieli jeden blok, farma, apokaliptyczny świat, park rozrywki, świątynia, park rozrywki, świątynia. Kurde, świątynia wygrała, no dobra. Będziemy musieli sobie jakoś poradzić. Pozbierajmy. Kurde, nie mogę przyciągać bloków, o co chodzi? Dobra, ale możemy i tak budować tylko z legendarnego, więc jak pewnie wiecie, jedynym <laughs> blokiem, który legendarnym tutaj mamy, jest żółta glina, ponieważ nią oceniamy i to jest legendarny blok. Nie wiem, czy byście na to wpadli, ale no mniejsza, budujemy. Dobra, więc mamy do zbudowania świątynię. I dobra, więc teraz tak, jak teraz ją zbudować? Więc jeśli mamy świątynię, musimy zbudować coś, na pewno jakiś posąg, nie? Jakiś posąg, a nawet kolor pasuje, taki złoty, wiecie, żeby do którego, wiecie, ludzie się będą modlić i w ogóle, nie? Więc zbudujmy tutaj, nie wiem, coś w tym stylu. Tu musi być podstawa na pewno. Kurde, ej, wiecie co? Dawno strasznie nie budowałem i wyszedłem z sprawy w ogóle. No właśnie, jeśli chcecie, to śmiało piszcie własne pomysły właśnie na takie challenge. Może któryś z komentarzy waszych trafi do odcinka. No co wy na to? Myślę, że to jest spoko pomysł. Poczekajcie, odsunę sobie trochę mikrofon. Dobra, i lecimy. Dobra, więc to musi być statua na pewno. Więc tutaj cały piedest będzie tutaj taki cyk, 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 cyk. I teraz musi mieć dwie gość nogi. Tutaj mamy pierwszą stopę. Taką wystawioną do przodu. Cyk, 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 cyk. Wystawiamy teraz kolano, więc mówię, że śmiało piszcie, jeśli chcecie dawać jakieś komentarze. Ja postaram się jakieś z waszych wylosować i mówię, i na pewno mi napiszcie, jeśli chcecie więcej takich odcinków z takich serii, bo mnie to na pewno zmotywuje bardziej do pracy, no i odcinków po prostu będzie się pojawiać więcej. A może jakiś odcinek z żelaznym? To śmiało piszcie, jeśli tak byście chcieli, bo naprawdę ja tego nie wiem, ja nie wiem, co byście chcieli, no wiecie, ja wam w myślach nie czytam, ale mogę przeczytać wasze komentarze, <laughs> to na pewno. I wtedy sobie postaram coś wybrać, nie? Albo na przykład jakie macie pomysły na jakieś fajne serie, to też koniecznie piszcie, bo tego mi brakuje tak naprawdę od was. I w sumie sam też ciężko, nie mam za bardzo pomysłu, co by tutaj nagrać takiego ciekawego. Więc naprawdę, jeśli macie fajne pomysły, to śmiało piszcie, dobra. Ogólnie już widzę, że to będzie ciężko, że to jest ciężki temat na legendarny blok. Nie wiem jak to wyjdzie, mam nadzieję, że dobrze i nie będzie tragedii. W ogóle też może tak się zastanawiam, że możecie w sumie ocenić mnie w tym odcinku, jak wam się podobała moja budowla i czy byście na przykład coś lepszego wybudowali. Bo w sumie z jednego bloku to wam powiem, że ciężko, ciężko, bo nie można żadnych linii narysować, wiecie, dodatkowych rzeczy robić. Ta praca się tak strasznie mało uwydatnia.
I to wtedy może być takie ciężkie do zbudowania, ale zobaczymy, postaramy się coś wybudować. Jak to wygląda na razie? Dobra, mamy tors ludzika, myślę, że go trzeba tutaj trochę odchudzić, żeby on był taki węższy w talii. Okej, okej, jest okej nawet. I w tym miejscu byśmy musieli go jakoś zagiąć, żeby on był taki, wiecie, no, żeby w tym miejscu po prostu mu się kończyła ta klatka piersiowa. I tu będziemy musieli gdzieś wyznaczyć szyję, która będzie szła lekko do góry. Ogólnie tak się zastanawiam, że w sumie nie ma na takie budowanie właśnie postaci jakichś protipów. Myślę, że to trzeba właśnie wyćwiczyć, więc jeśli wy byście chcieli takiego ludzika zbudować albo coś w tym stylu, to niestety wam nie pomogę, ponieważ no to trzeba po prostu ćwiczyć budowanie i wiecie, no i wtedy jak już po prostu zbudujecie parę takich właśnie postaci, takich posągów, to mniej więcej sami będziecie wiedzieć, jak takie posągi budować, jak one powinny wyglądać przede wszystkim. Więc naprawdę, tutaj wam nie pomogę. Dobra, teraz trzeba mu zbudować głowę. Głowa musi na pewno być, zobaczcie, wyglądać w ten sposób. Cyk, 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 tu ma twarz. O Jezu, z tą otwartą twarzą też będzie masakra. O kurde, ona jest nieparzysta, jeszcze gorzej. No nie. No nie, no nie. O kurde, przerąbałem właśnie teraz sobie życie, ponieważ będzie mi to jeszcze trudniej zbudować, bo myślałem, że to będzie jakieś takie w miarę okej. A teraz jak ogarnąłem, że mam głowę nieparzystą jednak, to może być spory problem dla mojej budowli, ponieważ no właśnie mam ten jeden blok, nie? Jakbym miał wiele bloków, to myślę, że jeszcze by to się dało jakoś ogarnąć. Bardziej mi pasuje budowanie na parzyste twarze, ponieważ te twarze mogą być trochę większe, a teraz to może być mały problem. Głowa jest trochę za duża, co? Tak mi się przynajmniej wydaje. Zaokrąglimy ją może tak do góry, trochę, tu, tu, tu. Będzie okej, będzie okej, będzie okej, dobra, będzie, musi być okej. Czy ta głowa nie jest za duża? Nie, jest w porządku, jest o dziwo w porządku, tylko będę musiał trochę tors mu poprawić, bo ten tors jest taki jakiś taki, wiecie, taki jakiś taki nijaki. Ale czy... Wiecie co, ja z tego chyba wyjdę. Albo skończę po prostu ten odcinek, bo widzę, że to się do niczego nie nadaje. Tego się nie da oglądać, masakra. Ale postaram się coś tu wywalczyć. Czekaj, cyk, cyk, cyk. Robimy to w dół, pociągamy. Hops. Hops, hops, hops. Hops. Teraz muszę zrobić jakąś ręce, na przykład jedną rękę zrobię mu taką, że ona idzie wzdłuż tułowia i coś będzie trzymał na przykład. A drugą rękę zrobimy mu inaczej, tak wiecie, żeby była skierowana tak w ku górze, wiecie, jakby coś goś trzymał. Na przykład jakiś znicz, albo jakiś... No nie wiem sobie, jak to się nazywa, jakaś pochodnie, właśnie wiecie, coś właśnie z ogniem. Ciężko właściwie mi za bardzo określić, o co mi chodzi. O kurde, to wygląda na razie tragicznie. Muszę to poprawić. No, coraz lepiej, coraz lepiej. Dobra, i teraz tak. Tutaj mamy jakiś zaczątek tego.
Jest okej, jest okej. Dobra, i teraz tak, tutaj musimy wybudować jakiś znicz na pewno, albo na przykład może on będzie trzymał jakąś tą, jakąś włócznię, albo coś w tym stylu, też by było chyba spoko, co? Jak myślicie? 4 minuty zostały, kurde, trzeba się spiąć! O kurdy, kurdy, kurdy. No dobra, to będzie jeszcze miał jednak jakąś włócznię, albo jakiś trójząb, o! Bo to ludzie zaraz skojarzą, o co chodzi. Myślę, że będzie lepsza opcja, czy taki? Czy jeszcze go taki będzie spoko, o. Cyk. I tutaj zrobimy jakieś wielkie ozdobne posągi, tak żeby to wyglądało jak świątynia. Cyk. Myślę, że... W sumie nie wiem, co to jest, ale po prostu muszą być tu jakieś ozdoby, ponieważ nie wiem, czy ludzie się ogarną, że pojedyncze rzeczy to jest świątynia. Bo myślę, że to jest chyba najtrudniejsze w tej budowli. Tutaj jeszcze oznaczmy, że to było symetryczne. Zróbmy taki półokrąg takich skalnych, czy takich jakby skalnych monolitów. Żeby to jakoś wyglądało. Teraz tak, tutaj. Cyk, cyk. 2, 3, 3. Kurde, 3 minuty. Ej, ten czas tak szybko ucieka. To się tak wydaje, nie? Ale ogólnie to jest strasznie mało czasu, tak mi się przynajmniej zdaje. Że to jest jakaś masakra coś w tym czasie zbudować. W ogóle będę musiał jeszcze zmienić podłogę, ale myślę, że podłoga... No dobra, podłoga też będzie legendarna. Legendarna, ale legendarny blok, może, a może tylko legendarny odcień? No kurde, sam nie wiem, czy trzymać się aż tak sztywno tych zasad? Bo to jest ciężko powiedzieć. Cyk, cyk, tak, tak, tak jest, dobra. Tu jest zrobione, teraz tak. Tutaj muszą być jeszcze wyższe sopelki. Hops. Na jakiej wysokości się tu zbudowałem? Na końcu tamtego, tak? Tu jest ten najwyższy blok, zobaczcie. I teraz, żeby to było symetryczne, to wtedy teraz ten najwyższy punkt, który tam jest. O, hops. Musi być na poziomie tego. Okej, jest git, jest git. Jest nawet, bym powiedział, bardzo dobrze. Nie ma tragedii. Tutaj zbudujemy to samo. I tutaj będą raz, dwa, dobra. I teraz tutaj cyk, cyk, cyk. Myślę, że to tak jak... Dobra, tu już odległość będzie mniej więcej, bo wiecie, to już jest naprawdę bardzo ciężko coś zbudować. I zamieńmy podłogę na trawę. Myślę, że to będzie uczciwe, że wiecie, no nie, w teorii nie postawiłem nic z tym blokiem. O kurde. O kurde, mam problem, nie mogę przyciągnąć. A! Wiecie co, mam problem z Minecraftem, kurde, nie mogę zmienić podłogi. I co teraz? No nic, nic, no musimy sobie radzić jakoś. Nic z tym nie zrobimy. Więc w takim razie tu muszę zrobić takie jakby puchary, bo nie mam nic lepszego do wymyślenia.
Na wysokości tak samo tego. Cyk, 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 cyk. I teraz ten puchar jest na jakiej wysokości? No tutaj, cyk. Tak, idealnie. <gasps> O nie! O jedną w tą za bardzo, kurde, żeby oni... Wiecie co? Ogólnie źle zrobiłem, bo gram na trybie pro i to jest bardzo ciężko cokolwiek zbudować. Znaczy, zbudować. Jest dużo łatwiej coś zbudować, ale ludzie będą cię jeszcze bardziej surowo oceniać, bo tutaj, wiecie, grają już tacy pro gracze, naprawdę, tacy super OP. I po prostu jest tu bardzo ciężko dostać jakąkolwiek wyższą notę, więc mam nadzieję, że mnie tutaj nie pocisną jakoś super. A, to tak średnio wygląda jak świątynia, bym powiedział. Powiedział nawet, że to nie wygląda jak pół świątyni. Dobra, ale tu już nic nie zrobimy. Więc po prostu trzeba to jakoś przyznać. I przyznać się do błędu i zakończyć to. Dobra, mamy to. Zrobię sobie screeny szybko tej budowli. I tutaj mamy świątynię. Okej, jak na 10 minut, to mogę tutaj co najwyżej dać okejkę. To mi się aż tak nie podoba. No, mogła ta praca być zdecydowanie lepsza, nie? Tym bardziej, że to było 10 minut, nie? To ludzie mogli naprawdę budować mega rzeczy. Mega rzeczy, a ta jest taka średnia. A lecimy dalej, zobaczymy, co jest. O, ta praca już jest lepsza, jest większa przede wszystkim, jest bardziej różnorodna. Ale też dałbym tutaj okejkę, chociaż zastanawiam się, czy tu nie dać good. Bo ta praca już jest jakaś taka bardziej rozbudowana. Ja tej mojej dałbym good, gdybym mógł oceniać, wiecie? O, fajnie też podoba mi się ten motyw, że gość zmienił dookoła plansz, że jest taki kosmos, ona się bardziej wpasuje, ale dam tutaj gościowi okejkę. Myślę, że jeszcze będą lepsze prace. O, to jest moja. Co tutaj ludzie dadzą? Czy oni w ogóle ogarną? Dobra, one block. Okej. Okej, tutaj ludzie pupy dają same, masakra. Dobra, coś chyba mi się wydaje, że nasza praca za bardzo nie przeszła. O, widzicie, no i ta praca mi się tak za bardzo nie podoba, bo niby jest ta świątynia, ale jest, pierwsze jest niedokończona, a po drugie, no tak, no nijaka jest taka trochę, bym powiedział, wiecie? Że naprawdę w 10 minut można było zbudować coś lepszego, więc ja tu daję pup osobiście. Myślę, że będą dużo lepsze prace, ale nie oceniajmy jeszcze, wiecie, całej otoczki. No, to też daję pup, bo to jest mało. Ja tyle to ja bym zbudował na tej normalnej arence, niestety. Bo bardzo ważne jest tutaj, żeby patrzeć właśnie przez ten pryzmat długości budowania. Zobaczcie, to są ludzie, którzy mają oceny doświadczony, albo ja mam sezonowiec akurat na przykład, albo na przykład to są...
Doświadczony. Gdzieś tu był chyba gościu, który miał bardzo wysoką rangę, tylko nie mogę go poszukać. Oto oni... O, Pro, Ult chyba tam gość się nazywał. O, tu jest. To on już w ogóle powinien zbudować taką epicką świątynię. To jest okejka. Widzicie? Bo jest ładniejsze, mimo że jest mało. Myślę, że tu się zasługuje ta praca na okejkę, ale chciałbym zobaczyć jeszcze resztę prac. Ja czekam na taką, o, taką mega, która mnie wgniecie w ziemię. Naprawdę. Bo coś czuję, że naprawdę tutaj można zobaczyć jeszcze jakieś fajne. Ojeny, ojeny, ojeny. Jest tylko gorzej, jest tylko gorzej. Ej, to wiecie co? Wydaje mi się, że ja bym miał drugie miejsce w tym przypadku, jak patrzę na tę pracę. Naprawdę. O, tu jest, zobaczcie, jakiś wytrenowany też. A wytrenowany jest chyba nawet wyższa ranga niż ja mam, bo ja mam, uwaga, aha, nie widać. Ja mam sezonowego. Nie, ja mam wytrenowanego już, łe! Awansowałem! No i zobacz, no i... Ale czy to jest świątynia? No tutaj się należy ewidentnie good. Praca jest już dużo ładniejsza, zobaczcie. Są jakieś efekty, tu flaga zwisa, tu jakiś gościu jest wyrzeźbiony, są wejście, jakieś ozdobniki, są nawet różne kolory użyte, więc ta praca jak najbardziej zyskuje tutaj ode mnie good. Naprawdę ona jest jak najbardziej okej. Znaczy, jak najbardziej good. <laughs> Jak najbardziej dobra. O, zobaczmy, tutaj gość coś zbudował. Świątynia jest duża, ale niewykończona. Mało detali. Tylko za wielkość dam okejkę. Tak to bym dał mniej. Ale to jeśli praca była wykończona, by już dostała epickie na pewno. Myślę, że na to już by zasługiwała. Gość po prostu szybko potrafił budować, ale no, brakowało tego wykończenia naprawdę. Ej, dobra. Ej, to ile jeszcze prac zostało? Oj, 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 oj. Cóż to za flaga? Czy to są Indie? Chyba nie. To jest jakaś inna flaga, bo to jest niebieska kropka. Tam musi być jakieś hasłońce bodajże. Tutaj daję... No nie podoba mi się praca. No muszę przyznać, że nie podoba mi się flaga. To znaczy flaga. Nie podoba mi się ta praca. Myślę, że będą dużo lepsze. I mam nadzieję, że nie będę miał przesterów na nagraniu, bo coś widzę, że ten dźwięk mi skacze. I mam nadzieję, że tej tragedii nie będzie. Okej, no to już jest praca na... Prawie bym powiedział na good. Ale czy dać tutaj good? Opuszczona świątynia w sumie brzmi ciekawie, nie wygląda aż tak źle. Myślę, że mogę dać tutaj dobre. Bo jest tu jakiś detal zastosowany, jest posiana trawa, są różne bloki, poza tym jest mieszanka, jest trochę liści. Myślę, że tutaj good może polecieć. Takie na styk good, ale dam good. Wow, wow, wow. Wyobraźcie sobie, że byłem ostatni.
Dobra, no niestety dzisiaj nie wygrałem. Wręcz bym powiedział, że odniosłem spektakularną porażkę. No ale co mam mówić, dziękuję wam bardzo serdecznie za odcinek. Jeśli wam się spodobało, to piszcie komentarze, że chcecie więcej takich odcinków, dawajcie też pomysły na challenge w następnych seriach, na przykład co wybudować, albo czym wybudować, albo jak wybudować, no macie różne pomysły, no naprawdę, co wymyślcie coś. No i oczywiście, jeśli chcecie wystąpić w tej serii, no to wasz komentarz się tutaj pojawi, oczywiście, nie? No i śmiało piszcie też pomysły na inne serie. Dobra, nie przedłużając, zostawcie lajka koniecznie i trzymajcie się, ja byłem itesim i widzimy się przy materiałach. Elo! Uuu!